Cześć i czołem. Dzisiaj mam dla Was taki mały poradnik, co zrobić w przypadku, gdy Wam się zablokuje stacyjka, nie możecie przekręcić kluczyka. Generalnie to do, dotyczy praktycznie każdych starszych aut, gdzie stacyjka jest w formie zapadek, czy to będzie Jeep, Toyota, Nissan, Opel, cokolwiek, to ten poradnik się sprawdzi. Jedynie do innych, do niektórych marek trzeba po prostu użyć trochę większy młotek.
C C już nie działa. U mnie to się stało nagle, tak naprawdę nie było żadnych objawów wcześniej, żeby coś się blokowało przy stacyjce. Także yy, jeszcze pójdę, wymienię kluczyk, dla ciekaw-, z ciekawości sprawdzę, czy inny kluczyk zapasowy będzie pasować, ale wydaje mi się, że coś się zablokowało w środku. To trzeba wyciągnąć ten wkład. Sposoby są dwa, czyli bierzemy klucz dziesiątkę i odkręcamy cztery śruby, tutaj jedna, druga, trzecia i czwarta, tu na dole. I ściągamy cały ten plastik plus osłonkę stacyjki, która jest tutaj. I wtedy mamy dojście dobre do, do, do tego, żeby wyciągnąć wkładkę. Wkładkę się wyciąga, to jest taki, taka dziurka tu od na dole, w tym miejscu. To o. To musimy wsadzić coś, jakiś śrubokręt czy cokolwiek, żeby wepchać blokadę, która pozwoli nam wyciągnąć stacyjkę. Do tego tutaj w tym miejscu jest lampka, więc trzeba odkręcić też tutaj tą obejmę i żeby dostać się do lampki, którą trzeba zdjąć, żeby odblokować tutaj cały ten system. Ja spróbuję to zrobić bez ściągania tego, bo nie chcę mi się odkręcać tych czterech śrub, bo mam tutaj w tej obudowie całe tutaj sterowanie do kompresora. Także spróbuję bez ściągania lampki to wyciągnąć, zobaczymy, czy się uda. Generalnie wydaje mi się, że te stacyjki są pokrewne z różnymi Toyotami z tych lat. Także tutaj filozofii nie będzie, powinno to, to też w jakichś Land Cruiserach się sprawdzać i w innych pokrewnych autach. Nawet może i w osobowych Toyotach być podobnie. Problem, problem jest taki, że nie mam imbusu. Gdybym miał taki mały imbus, to by załatwił sprawę, bo pod kątem by się wsadził i to wypchał. Nie mam, także muszę wygiąć albo ten śrubokręt, albo ten śrubokręt, żeby mi posłużył za y, pchnięcie tego, tej blokady y, wkładki zamka. Także chyba ten śrubokręt użyję do tego, bo mi go nie szkoda. Jest starszy niż to auto chyba, czterdzieści lat ma. Dobra, jednak musiałem to odkręcić z tego względu, że no ciężko tam wsadzić coś pod takim kątem. Więc właśnie odkręciłem, bo mówię, to tutaj mam całe sterowanie w tym wszystkim. Także jest. Tak to wygląda.
Dobra. Teraz jest dużo łatwiej. To jest malutki. Tutaj jest malutki otworek. Więc trzeba coś małego znaleźć. To będzie dobre, bo to jest wszystko za dużo. Nie chciało, nie chciało, za dużo, nie chciało tutaj wejść. Kiedyś wam by się w ogóle kluczyk zablokował, nie chciał wyjść, to trzeba odkręcić tutaj tą rzecz. To są dwie śrubki. Tu jest jedna, tu jest druga. I tu jest taka blokada. Tu jest taka blokada, która jest odpowiedzialna, jakby kluczyk się zablokował w stacyjce i nie moglibyście go kiedyś wyjąć. To to jest właśnie za to odpowiedzialne. No kurde. Nie chcę to wyjść. Coś ciężko to idzie. Łopornie. U mnie oczywiście nie mogło pójść łatwo,
No way.
jak powinno. Normalnie to powinno być tak. Tu jest ta dziurka. Wciskamy bolec i stacyjka powinna wyjść sama. U mnie jak zwykle musi być coś pod górkę i nie chcę wyjść. Już walczę tutaj piętnaście minut z tym i nie chcę to wyjść. Gdzieś wyczytałem na jakiejś grupie w Ameryce, że czasami jest taki przypadek, że się to tak zatnie, że trzeba to po prostu rozwiercić. No nie wiem, tu czuć, że tam jest, że ten bolec się ugina, ale to stacyjka nie chce wyjść. Zamówiłem już drugą stacyjkę, no ale chciałem tą zregenerować, bo regeneracja tej wkładki kosztuje osiemdziesiąt złotych. Yy, ja tak będę musiał, nie wiem, albo wymienić cały element, albo próbuję to rozwiercić i zobaczymy, może wyjdzie. I wtedy wymienię samą wkładkę. No dobra, udało mi się to naprawić. Wziąłem, dałem kluczyk na lock. Tam się po prostu coś zawiesiło w środku. I puknąłem tak parę razy. I już działa. Także, no mimo, że nie udało mi się tego wyciągnąć, yy, no to no, zamówiłem sobie już tą część na zapas. Yy, kiedyś tam po prostu, jak będzie się to znowu powtarzało, to yy, się za to wezmę. I to naprawię. Ale jeżeli będziecie mieć jakąś taką przypadłość właśnie, że nie możecie dać, yy, nie możecie przekręcić sobie na, yy, na jakieś inne pozycje, to weźcie sobie najpierw, dajcie na lock i puknijcie kilka razy yy, w kluczyk. I wtedy powinno zadziałać. Sprawdzimy, czy odpali.
Działa. Działa. Też sobie tutaj zawsze psiknijcie troszkę wódeka przed uderzeniem, żeby on tam sobie wszedł do środka. Jak go wyciągnąć tą wkładkę, żeby nie rozwiercać tego całego tutaj elementu. No bo tam potem, żeby wyciągnąć całą, ten cały ten element, no to trzeba to wykręcić od kolumny kierowniczej. No teraz mi się za bardzo nie chciało w to bawić, bo nie mam na to czasu. Więc yy, psiknąłem tutaj wódeczkiem do środka. Tak o. Wiadomo, bez wódeka nie ma roboty, także tu psiknąłem do środka. Dałem mu tutaj dużo, nie żałowałem. Tam te mechanizmy. Dobra, kluczyk. I działa. <laughs> Także to taki poradnik mechanika, a nie mechanika, bo ja mechanikiem nie jestem. Jak mam czas, to coś tam podłubię, to znaczy nie mam tego czasu. I ten, ale udało się to uruchomić. Także jeżeli będziecie mieć jakiś problem, to na pewno jest tutaj kilka cennych wskazówek. Generalnie w Toyotach te zamki są bardzo podobne wszystkie i yy, podobny jest sposób dostania się do zamku, także pamiętajcie, jeżeli chcecie wejść do środka do zamku to i wyciągnąć wkładkę, to tutaj wciskacie ten bolec, który jest tutaj w tym miejscu i wtedy zamek powinien wyjść, normalnie wyciągnąć, powinien się dać radę wyciągnąć. Jeżeli zostanie Wam kluczyk kiedykolwiek w pozycji takiej, że nie możecie go wyciągnąć, to musicie odkręcić te dwie śrubki i ten bolec popuści cały ten mechanizm i wtedy to zaczyna, i wtedy Wam kluczyk wyjdzie. A ja teraz już spróbuję, może mi się uda teraz uruchomić, wyciągnąć ten, tą wkładkę, jak już to wszystko poszło. Ten kluczyk położyłem, ja pierdziule, a jest tutaj w stacyjce. Czyli wsadzacie tutaj i wpychacie ten element, co tu jest, przekręcacie, przekręcacie i widzicie, wychodzi. Normalnie. Dobrze do tego wyciągnąć, odpiąć akumulator. Yy, bo to różne rzeczy, bo tak jak mam różne rzeczy mogą się wydać, bo mam auto na zapłonie, ale działa. Dzwoniłem do, do, do takiego pana, co regeneruje takie wkładki, zamki i tak dalej, no to powiedział mi, że regeneracja wkładki to jest do stu złotych, sto dwadzieścia, jeżeli musi dorobić kluczyk do tego osobny. Tam są takie zapadki, które lubią po prostu się blokować, yy, jeżeli auto już ma trochę lat i często się właśnie wyciąga kluczyk, wsadza i tak dalej, no to to, to się tam yy, często psuje. Ja mówię, że to generalnie w japońskich autach jest bardzo podobny system tego, także jeżeli będziecie kiedyś mieli problem, no to tutaj na może jakieś porady znajdziecie, jak to uruchomić, wyciągnąć lub naprawić. U mnie wystarczyło tak naprawdę uderzyć młotkiem i te elementy, tam te zabezpieczenia, co, co się zblokowały, yy, popuściły po prostu. Dałem W D K, uderzyłem młotkiem i działa. Także jak to się mówi, Bez młotka nie pojedzie. Znaczy właściwie młotka nawet nie wziąłem, bo wziąłem kluczyk nasadowy i tym to uderzyłem. A już chciałem wiercić. Nawet trochę zacząłem, ale mówię, spróbuję jeszcze na młotek. I faktycznie poszło. Także no, składam to i auto jest gotowe do dalszych wypadów. Pozdrawiam, trzymajcie się. Takie filmiki warsztatowe, jak chcecie oglądać, to tam zrobię taką specjalną playlistę, bo tu na kanale przyjdą się sporo takich filmów gdzieś tam, gdzie były różne elementy takie ciekawe warsztatowe, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o tą Toyotę z tym silnikiem. Także zrobię taką playlistę, że możecie sobie to tam szukać i ten. Na przykład nie wiem, czy wiecie, zrobiliśmy jakiś taki film, w tym silniku jest spust, spust płynu chłodzącego w najniższym punkcie silnika, gdzie zbiera się taki osad i muł, i mało kto robi to przy wymianie płynu chłodzącego. Także tu też taki filmik będzie w tej playliście, możecie sobie odszukać.